Agnieszka Hałas, program Powiększenie. Witam Państwa serdecznie, a dziś z nami w studiu Wojciech Kozłowski, dyrektor B W A.
Bardzo mi miło.
Dzień dobry. Galeria B W A obchodzi właśnie pięćdziesięciolecie, okrągłe urodziny. Ja zdaję sobie sprawę, że pan dyrektor tego nie pamięta, ale jak to się wszystko zaczęło? Z czyjej inicjatywy? Dlaczego ta galeria w ogóle powstała? Był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty. Co te osoby chciały tam pokazywać? Bo pokazywać można było nią nie wszystko.
No tak, ale było w mieście bardzo silne środowisko plastyczne. Byli artyści, którzy, którym zaczęło doskwierać, że mieli tylko niewielki, niewielką przestrzeń wystawienniczą przy ulicy Żeromskiego, tam gdzie w tym samym budynku, w którym się mieści bank, była kiedyś i była, było kiedyś takie pismo Nadodrze i plastycy mieli też niewielką przestrzeń wystawienniczą. A tak się też złożyło, że, że zaczęły powstawać w wielu miastach oddziały Centralnego Biura Wystaw Artystycznych, które dość szybko też się usamodzielniały. To też nie było tak, że one były przez cały czas oddziałami tego C B W A, tak to się wtedy nazywało, takiego centralnego miejsca, tylko były w krótkim czasie w wielu dużych polskich miastach powstały najpierw oddziały C B W A, a potem, a potem oddzielne biura wystaw artystycznych. I dzięki Marianowi Szpakowskiemu, in, innym artystom, którzy tutaj u nas mieszkali i tworzyli, a przecież te nazwiska, mam nadzieję, że powinny być znane wszystkim, którzy się interesują kulturą naszego miasta. Dzięki artystom w czynie społecznym został zaprojektowany przez Janusza Wyczałkowskiego budynek Galerii B W A, dość szybko postawiony. I no, był to początek takiego profesjonalnego wystawiennictwa. Oczywiście ja myślę też o muzeum i muzeum tutaj też było ważnym miejscem, natomiast takim no, niemuzealnym miejscem, pierwszym, pierwszą taką dużą, prawdziwą galerią była Galeria B W A. Co się też wiązało no, pewnie z zapotrzebowaniem władzy. Trzeba było pokazać, że, że jesteśmy, że, że tu jest Polska, że działalność kulturalna jest ważnym elementem tworzenia takiej lokalności, czy u, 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 uzasadniania, że, że jesteśmy tutaj u siebie i to się tak dobrze splotło. No i jeszcze warto przypomnieć, że to był sześćdziesiąty piąty rok, a od sześćdziesiątego trzeciego roku odbywały się tutaj w Zielonej Górze z inicjatywy środowiska plastycznego i wymienionego już Mariana Szpakowskiego wystawy i sympozja Złotego Grona. Przez Przez dwadzieścia lat jedne z takich najdłużej istniejących cyklicznych wystaw prezentujących sztukę współczesną.
No to już legendarna impreza.
Więc ta galeria między innymi też z tym była związana.
Jak z tych sympozjów Złotego Grona dało się wyjść z twarzą? Był przecież reżim.
No to nie jest takie proste i to nie jest absolutnie jednoznaczne. To były wystawy, które prezentowały to, co w polskiej sztuce najistotniejsze. Jeśli chodzi o te kwestie polityczne, to oczywiście akurat w wypadku Polski mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, w której kwestie formalne nie były takim wielkim problemem w przeciwieństwie do tego, co się działo w wielu innych krajach bloku radzieckiego, gdzie właściwie socrealizm w niektórych tych krajów obowiązywał do lat osiemdziesiątych. Natomiast w Polsce tak nie było. Polscy artyści byli zawsze na bieżąco z tym, to, co się działo w innych, w innych ośrodkach kultury na świecie. Dobrze to znali, potrafili do tego nawiązywać. No nie wolno było godzić w sojusz ze Związkiem Radzieckim, czy w ogóle poddawać w wątpliwość kierowniczą rolę partii. No ale poza tym wydaje się, że te wystawy odegrały bardzo ważną rolę w budzeniu, yy, znaczy w, w budowaniu czegoś, co można określić jako życie kulturalne kraju. To jest, wydaje mi się, poza kwestiami politycznymi też bardzo ważny element całości.
A jak od tamtego czasu zmieniła się rola instytucji galerii?
No, zmieniła się o tyle, że galeria jest y, miejscem ważnym, myślę, że y, czy zmieniła się, zawsze była miejscem ważnym w skali ogólnopolskiej, ale staramy się od dłuższego czasu, żeby to, co jest lokalne, mieć bardzo na względzie, ale też nawiązywać do tego, co się w ogóle dzieje w, na świecie, jeśli chodzi o sztuki wizualne. I w tym sensie na pewno galeria bardzo mocno odnosi się do tradycji, tych, tych najlepszych tradycji prezentowania sztuki współczesnej w mieście. Właśnie do tego myślenia, które zakłada, że galeria jest jednak istotnym miejscem prezentacji sztuki wizualnej w, w jej wszystkich aspektach.
Denerwuje pana nazwa Galeria Prowincjonalna?
A że jest, że tak się czasem mówi? Nie, wręcz przeciwnie. Ja myślę, że prowincja jest po prostu no, takim y, obszarem, który raczej y, sobie, jeśli przyjmujemy już, że jesteśmy gdzieś poza, poza tymi największymi centrami, to tym bardziej staramy się o to, żeby galeria była miejscem y, nieprowincjonalnym w sensie myślenia.
Tylko geograficznie.
Tylko geograficznie.
A co pan sobie założył, obejmując stanowisko dyrektora?
Ja już miałem doświadczenia, jeśli chodzi o prowadzenie galerii. Zresztą przedtem pracowałem również z niewielką przerwą w, Również w B W A. Właściwie całe moje życie zawodowe jest związane z galerią i z Uniwersytetem Zielonogórskim. Kiedy przychodziłem do galerii, żeby ją poprowadzić, zakładałem, że po prostu będę pokazywał to, co jest najciekawsze w polskiej, przede wszystkim w polskiej sztuce. Jeśli chodzi o, o w ogóle o, o, sztuk, o prezentację sztuki generalnie, to to jest problem logistyczny, materialny i tak dalej, ale też staramy się czasem pokazywać tą sztukę w innej formie poprzez wykłady, prezentacje filmowe i takie, no, że tak powiem, zapośredniczenia. Natomiast wydaje mi się, że udało się nam doprowadzić do sytuacji, w której galeria jest rozpoznawalna w Polsce. Wiadomo, że, że ona tutaj jest i że pokazuje istotne, istotne zjawiska, że jest, że wystawy są przygotowywane profesjonalnie, że zapraszamy kuratorów z zewnątrz również, nie, nie, nie żeby mieć taką wszechmoc, tylko po prostu w ten sposób dajemy też młodym kuratorom możliwość zaprezentowania ich koncepcji. Wydaje mi się, że to wszystko, co było na początku, co sobie zakładałem na początku, jakoś udało mi się zrealizować. Znajduję czasem stary, takie stare wywiady z początku tej, tej swojej funkcji i wymieniam tam na przykład za, założenia, które, które, które chciałbym zrealizować i to wszystko <laughs> zostało zrealizowane. To nie to, żebym się chwalił, tylko po prostu no, no tak miło się zdarzyło. Co, to, to, to jest, warto przypomnieć, też wszystko możliwe dlatego, że, że no, galeria jest instytucją miejską i to jest y, możliwe dzięki temu, że, że jesteśmy finansowani z budżetu miasta i że ten budżet nam wystarcza nie tylko na administrację, ale też na działania merytoryczne.
A jakie znaczenie dla galerii miało powstanie Instytutu Sztuk Wizualnych w Zielonej Górze?
Miało bardzo duże znaczenie. W ogóle powstanie kierunku najpierw edukacji artystycznej, a potem innych kierunków artystycznych w zakresie sztuk wizualnych miało olbrzymie znaczenie. No chociażby takie, że studenci stali się częścią publiczności istotną. Po pewnym czasie stali się również wystawiającymi artystami. Odbywały się tu dyplomy, odbywały się tu debiutanckie wystawy różnych artystów. Dzisiaj bardzo znanych nie tylko w Zielonej Górze, ale w ogóle w Polsce. Pracownicy instytutu również współpracują z galerią i pomagają nam na, no, na różnych frontach, więc wydaje mi się, że miało, że to, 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 że istnieją kierunki plastyczne na naszym uniwersytecie, to ma znaczenie kluczowe dla, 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 dla galerii.
Co szykują Państwo na te pięćdziesiąte urodziny?
To nie będzie wystawa z wielką pompą i z wielką fetą i z wielkim, z wielkim na, na, natężeniem uroczystości oficjalnych. Wręcz przeciwnie, ja bym chciał, żeby ta wystawa była po prostu um, czasem refleksji nad tym, czym jest ta instytucja. Poprosiłem o jej przygotowanie Martę Genderę, która jest od kilku lat tutaj bardzo aktywną osobą, jeśli chodzi o, o organizowanie życia kulturalnego w mieście na różnych płaszczyznach. Marta jako kuratorka dotychczas też już kilku co najmniej wystaw w różnych miejscach Polski i nie tylko Polski, zaprezentowała takie podejście, w którym przede wszystkim artyści zastanawiają się nad tym, jak funkcjonuje instytucja, czym ona jest dla społeczności miejskiej, dla, dla miasta, w sensie i teraźniejszości, i historii. I wydaje mi się to bardzo ciekawe w tym znaczeniu właśnie, że te plany się mieszają, ten plan przeszłościowy i ten plan teraźniejszości na, róż, na różnych poziomach. Jest dzięki przy uprzejmości Muzeum Ziemi Lubuskiej mamy taką ekspozycję, którą przygotował Jarek Jeszke, która jest taką e, częścią jego marzenia, w którym chciałby, żeby w centrum, e, w domu centrum powstało Muzeum Sztuki Współczesnej, które by prezentowało między innymi kolekcję Złotego Grona, która jest w muzeum, i kolekcję Lubuskiej Zachęty Sztuki Współczesnej, która jest w B W A. Ale też jest odniesienie na przykład do dominującej w mieście roli sportu. Bardzo przewrotne i ciekawe, które swoim działaniem zaprezentuje Rafał Wilk. Jest, jest historia w obrazach w, Michała Jankowskiego. Jest takie, taka gra z pejzażem i z myśleniem Oli Kubiak. Ja nie chcę wyprzedzać faktów, chciałbym, żebyśmy to, żeby to była niespodzianka. Będą, będzie zorganizowana taka przestrzeń przed galerią przez rzeźby Basi Bańdy. Jedną rzeźbę Basi Bańdy już mamy w mieście, w Parku Tysiąclecia, teraz będą dwie przed B W A. Będzie film Karoliny Breguły, która jest niezwiązana w przeciwieństwie do wymienionych przeze mnie artystów z naszym miastem, ale film jest z kolei o raju artystów. Jest też bardzo w istotny sposób tutaj dopełnia, dopełnia całość. Artyści są związani z Instytutem Sztuk Wizualnych, są jego absolwentami albo jego pracownikami. Są po prostu, kiedy pani zapytała o rolę Instytutu, okazuje się, że on ma jeszcze jedną ważną rolę, mianowicie uzupełnia nasze środowisko artystyczne o aktywnych, interesujących ludzi, którzy, którzy je wzbogacają nie tylko na poziomie lokalnym, ale też ogólnopolskim, bo właściwie wszyscy oni są też artystami działającymi i znanymi poza granicami miasta i, i, i te, także kraju, więc, więc w tym sensie ta, ta wystawa jest opowieścią o, o, o roli tradycji, ale też o wadze teraźniejszości w znaczeniu koniecznego przenikania wpływów pomiędzy instytucją a, a społecznością miasta.
Wojciech Kozłowski, dyrektor B W A, był naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i widzimy się w piątek o dziewiętnastej w Galerii B W A na urodzinach. Do zobaczenia.